No to zaczynamy. Maciek rozwala wszystko. Ten wozi. Studnia pod pompownię drenażu. Ciekawe, ile taka uci głęboko wykopie. Docelowo chcemy ponad cztery metry. A czy się uda? Nie, już widzę, że nie. A to się łopatą dokopie. Rany boskie. Studnia, przepompownia, sorry. Przepompownia obsadzona. cztery dwadzieścia albo cztery trzydzieści głęboko. Szalunek, złota sprawa. E, nerwowa atmosfera była, dlatego nie nagrywaliśmy. Pięknie. Blaszak nam przeszkadza. Może przeżyje. Bo kanalizację musimy kopać. Postawili blaszaka. O! Super. H, usługi H D.
Tam to złapie ten. Się roztarga. Trzeba podłożyć kam.
U nas wystarczy operatorowi powiedzieć, weź sobie blaszak, zawieź do domu i zawozi.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.
<laughs> Piękna sprawa. Od razu lepiej. Transport organizowany. Wyzwania dla kierowców. Ruch kierowany. Swoje chłopaki. Jeszcze tylko sześć samochodów. Siedem. Jeden jeszcze jedzie.
Proszę bardzo. Mateuniu na niwelatorku. Garaż. Garaż y, będziemy układać. Równo. Tu są takie wysokości poobierane. <clears throat> Niwelator jest optyczny, tylko to jest taki niwelator, który jak raz go ułożysz, to delikatnie im obkręcisz. Już tego poziomu nie ma, ale nie musimy mówić.
sto trzydzieści dziewięć.
No mówiłem.
Znaczy osiem, osiem, dziewięć.
Ułoży się. A tam, tam jest osiem osiem, tam jest osiem i pół mniej więcej.
No. A to pół centa na metrze to nic.
To jest tak, to jest nic. Także jeszcze tu. Tu ile będzie? Tyle? O, tak jak teraz.
A ten kamień to jest strefa.
Super. To świetnie. Sznurek, lalencja. Yy, co tam jeszcze? Pioski, kamienie, młotki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I proszę bardzo. Garaż stoi. Mateusz klei taśmą. Garaż, dziury zakleja, żeby nie ciekło.
Podłoga.
No ale skarbeńku, co ja ci tu nagram? Nic ambitnego nie robisz.
No,
Taśmujesz? To taśmuj. Bardzo mi się podoba. Mogę ci poziomicę położyć. Jak chcesz. Bardzo garaż odnowiony. Na idealnie. Że się drzwi zgodziły? Kur. Folia nowa na taśmie.
tak zwana pomóżcie w przeniesieniu, tak?
Za... No pomóżcie w przeniesieniu. Lekkie zabezpieczenie. Płyty się zgrały. Młotkiem się zgrały, czyli się zgrały idealnie. Pięknie jest, bardzo mi się Mateusz podoba. Ciekawy jestem, jak poziomicę położyć, co by się stało. Ale to są szczegóły. Ty! Ja tego nie... Ciężkie czasy nastały. Ciężkie czasy, gorąca. Mateusz w nerwach chodzi. Wody mu brakuje. No ale to... Tak to już jest. Chowa sprzęty. Są sprzęty takie, że jakby to ktoś ukradł, to mu dopłacił. No ale wiecie jak to jest. Słuchaj tego p***a potem. Nie ma sensu. Przygotóweczka zrobiona. Da domki po poprawiane. Zagęszczone. Jutro asfalcik. O, już się nie mogę doczekać. Trochę to takie spękane, ale zaleje się to dzikim masem bitumicznym. Tutaj jak to się ma? A, mięciutkie. Zobaczymy jak to, jakie to będzie jutro. Ja nie wiem, czy to się nie na cieplutko robi. A, wyjdzie w pranie. No, dobra, tyle. Jak to było? Subskrybujcie, albo nie, bo to jutro powiem. Esa.
Co robisz, Kacperku? Sikam.
Sikam.
Kacperek rozlewa mocz. Mocznik na pakę, żeby tu ładnie pachnie. Eee, no. To nie wymaga komentarza. Asfalt szybko wiążący. Jakieś dwadzieścia kilometrów butem. Super. Super.
Plandeka stopiona. Kasperku, musimy szybko jechać.
Uuu, nie idzie dotknąć paki. Katorgi, ciąg dalszy. Asfaltowanie zaczęte. Bardzo ładnie wszystko jest na oko zrobione. Mateusz syp, bo stygnie. Coś taki mokry.
Jest dramat. Trzeba było się uczyć. Uczcie się.
Przestań, jest bardzo przyjemnie, taka trochę sauna. No, końcówka nam została do tamtąd. Jak na tą zagęszczarkę to jest super zrobione, jest świetnie. Wyśmienita robota. Bardzo mi się podoba. No, także tak. Yy, ogniem. Nie zatrzymujemy się, Mateuszku. I tyle. Recenzję produktu Mateuszku jeszcze tam żeś nie, nie przezamiótł. Nie zamiotłeś jeszcze tam. Asfalt zrewolucjonizowany. Oddany do... Lepiej tego nikomu nie pokazywać, no ale pewnie zarządy dróg przyjadą.
Na pewno przyjadę, człowieku.
Nie no, no nie jest najgorzej. Jakby tylko była zagęszczarka troszkę bardziej żwawa, że tak powiem, to by było złoto. No i gdzieniegdzie z ilościami nie doszacowałem, ale jak na pierwszy raz to myślę, że jest ok. Zaklejone, lepik jakiś tam jest drogowy. Raczej nie przeterminowane, ale się okaże za paręnaście minut, czy to zwiąże, czy nie zwiąże. No i złoto, jeszcze ze dwie tony i, i na tyle koniec. No, także tak, pięknie, złociście. No to tak. No, ale super. Także tyle. Elo.